Cześć, Super Farmer z tej strony. Dzisiaj, jak widzicie, szybka akcja. Druga dawka odżywki na zboża. Odżywka ta sama co wcześniej. <clears throat> Jak widać, w nocy popadało. Zobaczcie, nawet na ogródku jest mokro. Nie wiem dokładnie, ile spadło, ale sądząc po ziemi, no to spadło dużo. Tutaj jest na twardym, na 3 cm jest czarna ziemia. Czekaliśmy na ten deszcz od dawna, wszyscy się cieszą. Tata <clears throat> rano jeszcze pryskał ziemniaki od chwasta. No niestety nie mogłem nagrywać, bo no nie mogłem po prostu za wcześnie miałem inną robotę. Wszystko tak pachnie, odżyło wszystko, wszystko ma od razu chęci do życia. Co? Jesteśmy teraz na tym słabszym kawałku, tutaj właśnie w tym miejscu. Było strasznie słabe, chyba wymarzło, nie wiem dokładnie. Oczywiście nagrywam film, będzie. Co? Była tak samo jak wcześniej odżywka, trochę w większej dawce. Wcześniej za pierwszym razem i od chwasta teraz lecimy drugi raz odżywką. Odżywka ta sama co wcześniej. Dawka 4,5-5 kg na opryskiwacz, czyli na około hektar, niecały. Co? Ten vlog też będzie trochę cięty, będzie krótki, no bo jest troszeczkę roboty. Więc co? Na razie z tego co mówię na tyle, co tu jeszcze mogę dodać jak na szybko. No jest dużo żyta, będziemy chyba zmieniać zboże. Na materiał siewny będziemy po prostu zmieniać. Tak jak widzicie, jest jęczmień sąsiada, dalej jest chyba żyto, nam ma pszenżyto. No, bo u nas, no jak widać, no tutaj jest najgorszy kawałek. No i co? Pryskamy. Jeszcze taka ważniejsza, mi się wydaje, informacja. Jęczmień, ten, który był z siewką, jednak zmiana planu. Po deszczu wszystko odżyło, on też. Zostawiamy go na nasienie. Teraz dostanie drugi raz odżywkę, jest rzadki, ale da sobie radę. Po tym deszczu nawet na miedzach trawa poszła przez noc dwa razy do góry. Ja wstałem o północy, zaczęło się podwórko świecić, mówię, oho, jest dobrze. Co? Idzie on na paszę, wróć, na ścięcie normalnie. Na razie nie wiadomo co będzie później, może będzie cięty, na razie jeszcze pójdę wam powiem wam jeszcze. Pryskamy to pszenżyto, pryskamy jęczmień, ten, który właśnie mówiłem przed chwilą, że będzie szedł jednak na zboże, i pryskamy pszenżyto duże na tym dużym kawałku. Jęczmień na dużym zostawiamy, on jest aż za ładny, jakbyśmy teraz jeszcze wjechali, podejrzewam, żeby nie dotrwał do żniw, by leżał.
No i to chyba na tyle jeszcze dzisiaj z oprysków, jak mi się wydaje. Jeszcze może wam coś nagram dzisiejszego dnia. No i co, no chyba na tyle, chociaż wątpię, że będziemy coś jeszcze robić. A nie, może wam jeszcze może jedna będzie akcja, nie akcja, no. Jedno takie wydarzenie, co nigdy nie było na kanale, a jeszcze wam pokażę, nie chce mi się iść, będzie trochę trzęsło, ale jest na dużym zoomie. Tam, czekajcie. O, właśnie tu. Teraz pokazuję. Pamiętajcie, jak na poprzednim vlogu tam byłem? Tam był żółty plast, tam nic nie było. Odżywka, trochę ręcznie saletrzaku, no to efekt. No i trochę deszczu. Nie chciało się ciągnika podczepiać. No to trzeba ręcznie. To się stało. A co to się stało? A no tak, krówki wyszły na dwór wreszcie. Ta jest jedna, ta jest druga. Na razie tutaj tak chodzą koło domu, koło tu gospodarstwa po prostu, no też żeby trochę właśnie tu powygryzać, ale głównie to po to, żeby, no to jest dzisiaj poszły pierwszy dzień, żeby się po prostu przyzwyczaiły, bo to wiadomo, nie pójdą od razu w pole w pierwszym dniu. Może ktoś się zapyta, dlaczego na łańcuchach są, a nie nie są w pastuchu albo w jakimś okólniku. No ale ogólnie to tak powiem, bo u nas tutaj tak lucernia. Ogólnie tak chodzą tu, no bo łąki mamy daleko, na dzierżawy pastucha kiedyś był, ale teraz są takie susze, że po prostu w pastuchach to by wyjadły i by nic nie miały. A tak tutaj to zawsze właśnie gdzieś znajdzie się taka luka, no i się nie upoluje. Zawsze sobie wygryzą. Czy nie? No, są fajne krówki. No tak właśnie jak mówię, chodzą praktycznie wszędzie gdzie jest, to są dwie krówki, no to no, pastucha tak trochę nieekonomicznie, a to u nas, tak już wam mówiłem, chodzą sarny, lisy i inne dziki. No jakby ktoś chodził w pastuchu. Ale to codziennie trzeba było robić obchód, zawsze było poprzerywane. A to prąd uciekał, to tak, no niezbyt. No i też jak były susze, to uciekały. No nie patrzcie, że są brudne. To jest ich pierwszy dzień. No więc tak jakby jeszcze się nie wyczyściły, ale za kilka tygodni będą czyściutkie. Aha, się prezentuje, się wygina. No. Więc to by było chyba dzisiaj na tyle. Zostawcie łapkę, subika. Jak jesteście nowi, udostępnijcie. Dzisiaj taki bardziej vlog z całego dnia. No i co, do zobaczenia przy następnej okazji.